Montaż maty grzewczej Raychem. W rzędzie, w pierwszym rzędzie należy zagruntować podłoże oraz wykuć bruzdy pod mufę łączącą kabel grzewczy z zimnym oraz pod czujnik. Teraz należy wypełnić klejem bruzdy. Nie można włożyć mufy łączącej kabel grzewczy z zimnym do pustej przestrzeni. Musi ta przestrzeń zostać wypełniona klejem. Startujesz. Ok. Teraz do wypełnionych bruzd wkładamy rurkę ochronną z czujnikiem, tak, aby było na równo z posadzką. Proszę. Rurkę już mamy na równo z posadzką, nigdzie nie wystaje. Nadmiar kleju zbieramy. I teraz, I teraz instalujemy matę grzewczą, a więc w pierwszym rzędzie instalujemy wykutą wcześniej bruzdę i wypełnioną klejem elastycznym naszą mufę, proszę bardzo, tak aby nam nie wystawała ponad poziom zero. Tutaj mamy nasz przewód zasilający, który też musi nam wejść do wcześniej wykonanej bruzdy, tak aby żaden element nie wystawał ponad poziom zero posadzki. I tutaj mamy naszą mufę i ona jest wypełniona klejem, a więc jest w kleju, a jest to o tyle istotne, iż jeżeli zostanie w pustej przestrzeni, to mufa się przegrzeje. Jeszcze musimy zrobić bruzdę na mufę końcową. Też musimy ją wypełnić klejem elastycznym.
I dopiero teraz tutaj mamy mufę końcową i dopiero ta mufa musi się znaleźć w kleju, a nie w pustej przestrzeni.
Jakoś tak. W kwietniu jakbyśmy złożyli wniosek.